Autostrada jest pod nami. Hadir ma posiłki czekające na wilka w zasadzce.
Jesteśmy tu dla Rosjan łatwym celem.
Tak, mamy mało czasu. Ludzie Barkowa będą nas tropić. Stracił kontrolę, ale po nią wróci. Czekaj tutaj! Ruszajmy. Musimy odciąć wilka przy przełęczy. Przed wojną w tej wiosce żyły rodziny, rozbrzmiewał śmiech.
Śmiech to najlepsze lekarstwo.
Opowiedz mi dowcip.
Jak agenci CIA gotują zupę?
No jak?
Pod przykrywką.
Nieźle.
Chyba gorzej brzmi po arabsku.
Nie opowiedziałeś go po arabsku. Miejcie je pod ręką.
Tak jest.
Hadir zajął dla nas dobrą pozycję. Mój ojciec nazywał Hadira lwem.
Co mu się stało?
Zginął w walce.
قوات القتلة الخاصة أدمين سيدتي.
خبرنا شو بصير.
Tędy, Alex. Hadir na nas czeka. Kazałam mu wziąć wszystko, co ma.
Alex, zobacz. 338 Lapua. Przebija pancerz z 600 metrów. Sam ją złożyłem. Proszę. Masz.
Niezła spluwa.
Strzeż jej jak oka w głowie, a odwdzięczy ci się tym samym.
Dzięki, Hadir.
W sam raz przy takiej odległości. Będę twoim obserwatorem, Alex.
Jesteśmy teraz braćmi.
Spójrz przez lunetę karabinu.
Postaraj się, Alex.
Musisz ją wyregulować. Wypatruj błyszczącego światła w pobliżu autostrady.
Mam go.
Teraz dostosuj przybliżenie.
Już się robi, pani komendant.
Jak oficjalnie. Możesz wrócić do reszty.
Tak jest.
Nie zgub go. Mój oddział czeka w pobliżu drogi.
Tak, widzę.
Pomogą nam, kiedy rozpocznie się atak.
أيا هتلنا هدف جنب الباص.
تكرمي بنت العم.
انتو اخواني.
Pionowa podziałka określa dystans. Każda kreska oznacza 200 metrów.
صار جاهز.
هتموا تفجير.
Cel jest 400 metrów od nas. Celuj dwie kreski wyżej.
Dwie kreski. Rozumiem.
Wiatr będzie znosił twoje pociski. Patrz na flagi, by sprawdzić, skąd wieje i przesuń celownik. Pudło. Trafiony!
Wita się z tobą, Alex.
Mój brat to twój największy fan. Teraz spróbujmy z bardziej oddalonym celem. W oddali stoi niebieski dom. Widzisz go?
Widzę niebieski dom.
Na lodówce leży owoc. Dystans 600 metrów. Kiedy będziesz gotowy, strzelaj. Spróbuj wyżej i w prawo. Trafiony.
<laughs> Ma prawdziwy talent do zabijania owoców.
Słyszałem to.
Jahajałem. Uwaga, chłopcy. Teraz powinieneś mieć pewniejszą rękę. Pamiętaj, by wykorzystywać otoczenie na swoją korzyść. Flagi wskażą ci kierunek wiatru, a punkty orientacyjne pomogą ocenić odległość.
Przyjąłem.
Dobra, teraz wypatruj wrogów na autostradzie. Niedługo się pojawią.
Na razie tylko wiatr.
Mam coś. Przy żurawiu pompowym.
To tylko jakieś kundle.
Cały czas obserwuj drogę. Wilk wkrótce się zjawi.
Jeden pojazd nadjeżdża ze wschodu!
Zrozumiałam. Nie atakować. Moi ludzie zauważyli pojazd. Po prawej. To może być wilk lub jego ludzie.
Chyba wreszcie mamy towarzystwo.
To zwiadowcy. Wstrzymaj ogień. Poczekaj na czysty strzał. Ali, widzisz ich?
Wspinają się na dach.
Obserwuj dach, Alex. Dwóch jest na dachu.
Tak, widzę.
Dobre trafienie. Jeszcze jeden. Niezły strzał. Dwóch zwiadowców wilka mniej. Ali, możesz zaczynać. Hadir jest pomysłowy. Kazał im zastawić pułapkę.
Alex, osłaniaj ludzi przy ciężarówce.
Zabicie wilka nie gwarantuje, że odzyskamy gaz.
To prawda. A co jeśli go nie znajdziemy?
Muszę.
المتفجرات صارت جاهزة بنت العم.
ماشي، انتظروا الإشارة.
Al-Katala będzie musiała przestawić tę ciężarówkę, żeby przejechać dalej. Poczekajcie, aż będą bliżej i zdetonujcie ładunki.
Widzę konwój na wschodzie, kuzynko.
Przyjęłam. Do dzieła. Walczcie dzielnie, kuzyni. Już tu są, Alex. Z prawej strony autostrady.
Trzy pojazdy Al-Katali.
Przyjęłam. Widzę. Nie strzelaj. Niech wejdą w zasięg.
Atakujemy?
Nie. Czekajcie, aż się zbliżą. Jeszcze bliżej. No, śmiało. Widzą ją. Podchodzą do ciężarówki. Hadir.
Obserwuję.
Przygotuj się, Alex. Wysadź ciężarówkę, Alex. Teraz. Do ataku! Do ataku! Do prawej strony autobusu. Dobry strzał! Dobry strzał, Alex. Traf okna. Trafiony. Na lewo od autobusu. Trafiony. Al-Katala! Na autobusie! W autobusie! Posiłki wroga! Hadir, wycofaj nasze!
Nie powinniśmy się wycofywać!
Zrób to!
Wycofaj się, Ali! Wynoś się stamtąd!
Ładuj w silnik! Zatrzymaj ich!
Celuj w silniki, Alex!
Moździerze! Załatw ich, Alex!
Wypatruj błysku wystrzału!
Widzę cel. Leży.
Jest jeszcze jeden moździerz, Alex! Załatw obsługę!
Leży.
Jest jeszcze jeden moździerz, Alex! Załatw obsługę!
Leży!
Jest jeszcze jeden moździerz, Alex! Załatw obsługę!
Ich na celowniku. Czysto, cele wyeliminowane.
Nie, gdzieś tam jest jeszcze jeden moździerz.
Nie mogę ich znaleźć. Co dokładnie widzisz?
600 metrów. Ruch obok niebieskiego domu.
Mam ich. Już po nich.
Ciężarówka pułapka! Z lewej, z lewej! Zatrzymaj tę ciężarówkę, Alex! Wal w ciężarówkę, wal w nią już! Strzelać dalej! Strzelaj do kierowcy!
Strzelaj, Alex, strzelaj! Zaraz będzie za blisko!
Było blisko. Dobrze strzelasz, Alex.
Wilk musi być w drodze, inaczej nie wysyłaliby tu tylu żołnierzy.
Zacznij podkładać ID-ki, bracie. Hadir i ja umocnimy pozycję, Alex. Idź do wschodniego bunkra i uzupełnij zapasy.
Więcej ładunków wybuchowych, Hadir?
Tego nigdy za wiele. Tak jak wcześniej. Jak wrogowie się zbliżą, wysadzamy. Uważaj na dystans.
Alex, kapitan Price wywołuje cię przez radio. Mówi, że to pilne.
Proszę.
Echo 3-1 do dowódcy.
Alex, wilk uciekł z miasta. Zmierza w waszą stronę. Rosjanie są tuż za nim.
Snajper!
Padnij!
Mamy kontakt, dowódco!
Głowy nisko! Nie dajcie się zauważyć!
Przyjąłem. Jesteśmy w drodze.
Zostańcie za osłoną!
Zmierza w waszą stronę. Rosjanie są tuż za nim.
Snajper!
Padnij!
Mamy kontakt, dowódco!
Głowy nisko! Nie dajcie się zauważyć!
Przyjąłem. Jesteśmy w drodze.
Zostańcie za osłoną!
Strzały padły z autostrady!
Mam go!
Pozbądź się go, szybko!
Wiatr się zmienił.
Mamy silny wiatr! Musisz wziąć poprawkę! 4 kreski w lewo.
Szukam celu. Przemieszcza się. Przemieszcza się. Przemieszcza się. Mam go!
Dobry strzał, Alex.
Al-Katala przegrupowuje się na autostradzie.
To mógł być on! 600 metrów, Alex. Strzelaj!
Rosyjskie migi!
Armia barkowa wkrótce tu będzie! Siostro, dym! Biały dym po lewej! Alex, wymyśl coś! Zatrzymaj ich! Nie przestawaj, Alex!
Dobry strzał! Osłaniają atak!
Nie przestawaj, Alex!
Dobry strzał!
Potrzebujemy więcej ludzi!
Musimy się zbierać!
Błyskowy!
Potrzebujemy pomocy. Gdzie jest kapitan Price?
Nie możemy czekać! Mam więcej broni w ciężarówce! Alex, za mną! Chodź do ciężarówki, Alex! Chodź do ciężarówki, Alex! Moja ciężarówka jest pełna potężnych materiałów wybuchowych! Pora ich użyć! Otwórz klapę, szybko! Będę osłaniał!
Rosyjski gaz.
Tak! A teraz odeślemy go Rosjanom! Maski przeciwgazowe są w bunkrze, szybko! Adil! Co to było? Oddaję im za swoje! Co? Tak! Jeśli oni mogą go używać, to my też! Właź do środka, siostro!
Siostro! Zostaw mnie! Jak mogłeś to zrobić?
Nie było innego wyjścia, Farah. Teraz wszystko może się zmienić.
Nie, nie w ten sposób.
Siostro! Siostro! Alex! Posłuchaj mnie. Wykradłem gaz Rosjanom. Żeby nam pomóc. Tylko po to. Powiedz jej. Powiedz jej, Alex.